No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale z Stellaris i dodatku Shadows of the Shroud. I zapraszam was do oglądania. Tak jak mówię w poprzednim odcinku, będziemy atakować ostatnie upadłe Imperium, dlatego przygotowałem wszystko, co miałem, czyli cztery swoje armie, a ta piąta została przyzwana, więc nie ma problemu, mam dodatkową armię stąd. Nic chyba więcej stąd nie bierzemy. Przy okazji oni mają trzy armie, bo jest jedna, druga, trzecia. Chociaż ta będzie najsilniejsza, ta chyba najsłabsza, ta umiarkowana, ale i tak jestem silniejszy od tej najsilniejszej, więc nie powinno być w ogóle problemu. Odbudowałem większość armii, to jest jakieś trzy statki, nie ma tym się co przejmować. I wypowiedzenie wojny, ale najpierw roszczenia. Dlatego to będą mieć. No, układy z planetami tylko przejmę. Zobaczymy. No, się mi stąd. Już kurde! Mam planetę i roszczenia straciłem. Te co chciałem dać. Jakaś tu. A to niech będzie, wszystko wezmę. I chyba wypowiada od razu. Niech puszczy czas na chwilę. Tam ustawi wszystko. Powiedzenie wojny. O, normalnie roszczenia. I no leci kogoś bierzemy. I tak by nikt nie chciał.
We bring war to our enemies.
Ale już można wlatywać. Dobudujcie armię, którą tam dodałem kolejne statki, więc dlatego tam jeszcze budowa jest, więc nieważne, zajmujemy się tym atakiem. Ty też tam lecisz.
Hostile station engaged.
Ale co oni robią? Oni lecą do mnie, czy no, leć tam zobaczyć.
Exploration complete.
Lecą do mnie. No, czy ta armia z dołu też leci do mnie?
Chyba nie. Bo tutaj jest ten statek kolejny. No tak. Uwaga, wlatujcie mi tu. Nie chcę mi się z wami latać. Bo ta armia jest tak wolna, że aż smutek na to patrzeć. Lecisz tu? Kliknij w to. Dlatego to jest takie malutkie, że trudno kliknąć. Wiecie co, poleci na to słabsza armię? Powinniśmy ją zniszczyć, a... A, lecisz. Kurde, oni sobie cwanili, bo wiedzą, że jak polecę, to lecę w nich. I oni wtedy zadadzą mi obrażenia. I będą mi czas spotkać systemy. I co powinien zrobić? Wiecie co, wlecieć w nich. Trzeba w nich wlecieć. Bo nie damy rady inaczej. Co zrobić? Czy skok robią?
Our forces engage the enemy.
To dałby skok robił dziwny. Dać, dawać. Daj radę ich zniszczyć fajnie. Nie ma szans. A przyspieszę trochę bardziej. Jeśli mi się kliknie. Trochę laguje, ale damy radę.
Our station is under siege.
O, może ich dogonimy tutaj. Dobra, teraz trzeba desanty.
Tutaj chyba coś było, tak jest. Desantuj. Tam leci do kolejnej armii. Dobra, ta armia sama tu wleciała, więc powinniśmy dać radę. Bierz to od razu. Ta armia jeszcze tu leci. I uciekli, bo nie mieli szans. To jest kolejna armia, czy wrócili? Nie. Cofali się tutaj do siebie. Tam i armia ich wroga lata. Żeby zaraz przejmować mi tą planetę. A u sojusznika najpierw. Moją najpierw. Dałbym radę z nią, ale musiałbym wycofać armię. No i wlatują. To jest inna, która przegrała wcześniej, tylko udało się jej odnowić. Dobra, może wlatujcie w nich.
Our station is under siege.
No, o, daj, dają.
Spaceport silenced.
Pójdź do zera zniszczeń.
Life in the stars.
Tak, to jest ta pierwsza armia, co walczyliśmy. Nie jest w stanie się teraz wycofać. To jest kolejna armia, którą trzeba pokonać. I zostaje nam jedna, bo ta już też. A z nim walczy, nie wiem. Ta armia szybciej się przywołała. O, ta była poprzednia. O, tutaj kolejny awans. A to weź. A tam lecicie. Desant już robią? Tak. Widać, że pod żywność tu szli.
Na te roboty bojowe dam radę. Masakruję ich. O nie! Ratować statek. Dobra, ten statek, kurde. On jest bardzo dobry do budowy armii.
Our station is under siege.
Odwrót mogę? Tak, osiem, siedem. O kurde. Teraz daj sobie fajnie, fajnie.
Our forces are lost.
To jest, a dobra. Nie zginął, tylko się też sam wycofał.
Military station silenced.
Jakby sam to zrobił, to by mniej stracił H P. Trochę im to zajmie chyba. Aż bramy jakieś użyją tutaj, nie wiem. Szybciej. Nie wiem, co się dzieje z wami. Kurde, przeskoku jakiegoś używacie. Super, oni już sobie wylatują. Co wy tak długo tam lecicie? Oni muszą przeskoku chyba zrobić, bo nie wiem. Dziękuję, że tak długo to robicie. Kretyni, czemu tak długo?
Our station.
Udało mi się go dorwać tutaj. Mam nadzieję, że on da się złapać. Bez przesady.
Battle has commenced.
No już tam do zera zniszczona. Już bez przesady. Dają radę. Tak, dają radę do zera.
Our forces are lost.
Do zera zniszczeni. Przyzwana armia będzie tu latać, podbijać tereny. A ta będzie atakować tego tutaj. A róbcie to. I co najgorsze, zawsze co mnie spotyka, armia uderzeniowa wyszła stąd, była atakowana i musiała ją wycofać. Każdy musiał czekać, aż ona się pojawi od nowa.
Our spaceport is under siege.
Kurde. Tutaj straciłem połowę sił tamtej armii uderzeniowej. Jeśli tak, to kurde, nie znoszę tej gry. Znów armię uderzeniową musiałem stracić.
I wam już co stało? Jakaś ta talia też nie dała rady? Ile wy macie siły? Stać tu jedną armię, żeby ta to coś podbiła. No to najbardziej uszkodzona. Wszystkie są nie, jak, nie takie dobre. Która armia tam by poszła? No a wy tu lecicie. Zróbcie to szybko. Się tym nie przejmujmy. Chcieliby się nawalać z nimi?
Hostile station engaged.
Dacie radę, mam nadzieję. Jest to troszkę słabsi. Ale pójdziecie radę.
New truths have been revealed.
To stacja jest wytrzymała. Limit marynarki. Wybadajcie to.
Construction complete.
Ci pójść dać radę. Ile oni tu mają? No, więcej od nich. Tego wy tu lecicie, a wy podbijacie. Statek tu bada, czekamy na statki desantowe. I odbadają.
We build.
Gdzie się znajdą. No i ten, ten wielki statek też został. Zdążyli go zaatakować i zniknął. Mam nadzieję, że w kawałku jeden się pojawi.
Our spaceport is under siege.
I zaginął, to bardziej żyje, tylko jest wiadomo w kawałkach. A i co jeszcze może latać, ale to będzie naprawić.
Hostile station engaged.
Aż i sam siebie będzie musiał się naprawiać. Dobra, lećmy z nimi. Zaczynam gadać bez sensu.
Construction complete.
Niszczcie to stację szybko, bo oni lecą. Jak mi się wydaje, to ich armie są na blisko.
Our forces engage the enemy.
O kurde. Jedna z moich armii mocno oberwała.
Kurde. Odwrót chyba. Zaczekajcie. Jeden skill jakiś był. Gdzie to było? A to. Te armia mi znika, ale się regeneruje i nie, gdzie to, jak to sprawdzić. Odwrót, odwrót, odwrót. Kurde. Tego się nie spodziewałem. Pewnie dlatego, że byli podniszczeni. Tylko dlatego przegrałem. Kurde, będzie chciał odnowić armię. No jedna armia będzie musiała tu latać, żeby to zniszczyć. Żeby tu niszczyć, podbijać. A ja muszę przyzwać armię uderzeniową. Zaczynam atakować ich armię tutaj. Tutaj kolejną budują. Jedną już podobno zniszczyłem tutaj gdzieś na boku. A zapomniałem, że jedna flota została. Wszystko wlatuje.
Spaceport silenced.
Jedną planetę już tu odbili. Będę musiał szybko ją zdesantować i nie pozwoli na większą armię obronną. Cofali się. Trzeba tu polecieć, żeby nie pozwolić, żeby latali tam. Ale ten statek... Ale to nawet nie on. Gdzie ten wielki lotniskowiec budowlany? Jak to się nazywa? Nie pamiętam. E, nie, gdzieś tam się pojawił, ale nie wiem gdzie jest. Statek konstruuje moje inne latające statki. Lećcie tam od razu skokiem nawet, jeśli musicie. Ta, która to planeta, to chyba ta była. To ta była? Tak, jest moja. Armia obronna. Moja niech tu wylatuje. Tantuj. Co my tu mamy? Jeszcze nic tu nie dobudowali. A to ta farmerska.
Hostile station engaged.
Przeskoczyli.
Ja co zbierać?
Our forces fall upon an enemy world.
A, stacja ich. To było czarne gówno. Co to ma być? Tak jak jedna ich flota.
Our forces have secured an enemy world.
Odwrót będzie trzeba robić. Coś podobnego znowu. Kurde. To to, to jeszcze znowu tylko na słońce. Kurde, zmasakrowali mnie.
Our spaceport is under siege.
Nie wierzę. Odwrotu nie mogę nawet. Dobra, miał zapis gry w tym momencie, to by cofnął. Kurde. Odwrót, odwrót, odwrót. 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 Aż dawali radę. Nie wiem. Ja się wycofuję. Kurde, masakra była. Bo to będę musiał poczekać trochę więcej czasu, żeby zaatakować. Przed chwilą zaatakowałem ich system z superkonstrukcją, tylko niestety armię nie wiadomo skąd się pojawili i zniszczył mnie. Jak tu widzę, naprawdę dużo tu jest do obrony. Kurde. Myślałem, że to jest po prostu system z superkonstrukcją, którą mogę przejąć, a okazało się, że nawet dobrze, że nie powinien tego robić. A zrobiłem. I wysłałem ich i zginęli wszyscy. Chociaż udało mi się ich wycofać. I chyba wezmę status quo. To przynajmniej trzy układy, jak tu widzę. Są cztery niektóre, na to mam powinien patrzeć. Wiecie co, zakończę to. Bo potrzebuję czasu na rozbudowę swojej armii znowu.
Spaceport silenced.
Bo ją tak uszkodziłem, że nie wiem. Trzeba ją odbudować. A czy oni będą chcieli to wziąć? Dało się. Zeżarło ich. Zostali najsilniejsi niestety. Z tym systemem, kurde. Te dwa systemy są O P. Ten tutaj mogłem przejąć jeszcze, ale niech będzie jak jest.
Teraz będzie trzeba rozbudować armię, a nawet zwiększyć ją. Podaj układ. Ile mogę tam wlecieć do ich systemu jeszcze? Żeby to zbadać? Chyba tak. Też będę musiał to zrobić. No i mamy planety do zajęcia się nimi. Oni chyba tak niszczeni będą. Mieliście. Nie wiem, czy powinien niszczyć te budynki, bo ich nie jestem w stanie budować, a dają dużo fajnych rzeczy. Napraw. Potem się zastanawiał, czy to zniszczyć. Z O P planety. Nowa. Teraz będę naprawiał, robił planety pod konkretny zasób. To jest też dużo energii. Jedność. Handel. Zobaczy, po co to będzie zmienione. I ci tutaj wypowiedzieli mi wojnę. Nie wiem dlaczego. Nawet tego nie zauważyłem, że coś takiego się stało. Do momentu, gdy mnie nie zaatakowali. Udary miałem na moje systemy. Nie wiem, jedyne co zrobiłem, to przyspieszyłem to, żeby ta, ta, żeby ten obrońca galaktyki był przyspieszony. Nie byłem to ja, więc przyspieszyłem to, żeby potem to zrobić, żeby to anulować. Potem samemu się mianować na tego obrońcę galaktyki. Tak, inaczej ja się nazywam. To było napisane, kto będzie obrońcą galaktyki. Za niedługo kończę odcinek. Armię cały czas dobudowuję, bo naprawdę powinienem więcej stoków produkować.
Our spaceport is under siege.
Trochę kiepsko z tym idzie.
Spaceport silenced.
Za niedługo tu powinni być jakieś roszczenia. No mogę, ale chciałbym ich prędzej zwasalizować, a nawet nie mogę wybrać, co chcę z nimi zrobić. Niech będzie jak jest. Spodziewałem się, że mnie zaatakują.
Our station is under siege. New truths have been revealed.
A powinien lecieć.
Spaceport silenced.
Teraz ich rozwalić. Leć tak, leć tu najpierw, a potem tam.
Our forces.
Nie wiem, czemu wszyscy wypowiedzieli mi wojnę. Serio. Bez przesady. Teraz będę musiał się bronić na prawo i lewo. Kurde. Tutaj nie skończyłem, tam już zaczynają. Kurde, będę musiał z kolejnej armię. Bez przesady. Będę odcinek chyba zaraz kończył. Ale kurde, takie rzeczy tu się robi, że nie wiem. A jeszcze przy okazji upadło Imperium coś też planuje, bo zaczynają się przebudzać. To nie fajne będzie. Dobra, gdzie ich bym wysłać? Tutaj pewnie jedna armia. Tutaj, żeby to zniszczyć, żeby oni tu nie latali. Dołem będzie łatwiej chyba. Jakby to zrobić. No, tutaj nie mogę dobudować, czy mogę? Nie, mało mam. Trzeba to jakoś ustawić. A może oni polecę tu. Niszczę, polecę tutaj na lewo. I tutaj te będą wyniszczać ich. Potem tu ich zostawię, bo i tutaj przyzwali armię swoją. Z tych badań przyzwali armię, jak widać. Chyba nie mieli własnej, więc musieli coś takiego. Ale dadzą radę tam się obronić. Ile jest w odcinku, chcę wiedzieć przynajmniej. Tak sprawdzało tu. dwadzieścia siedem minut. Jakby co, tyle mi wystarczy nagrywania. Teraz będę sobie grał, żeby trochę ich osłabić. Może pod koniec, pod koniec tego, co będę robił tych podbojów, to może wam pokażę, że już kończę. Więc hej, cześć, pa!